All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam na odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że jeśli wygrają się ponad trzy tysiące trzysta złotych wpłacając z moim kodem minimum osiemnaście złotych, a czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie pięknego szkieletona Knife Boreal Forest za prawie tysiąc dwieście złotych. Oprócz niego macie dwie inne koski po ponad sześćset złotych, czyli Survival Knife Ultraviolet oraz Huntsman Knife Freehand, także myślę, że naprawdę trzy super śliczne koski. Oprócz nich macie jeszcze rękawiczki Hydra Glovesy, no i trzy piękne skinki, jakim jest Deagle Printstream, Kałaszek Empress i Emeczka Cyrex, także łącznie ponad trzy tysiące trzysta złotych. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, pisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przechodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, ponieważ mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie dziesięć procent więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na trzy tysiące trzysta złotych do wygrania z moim kodem, także zachęcam serdecznie, bo nawet jeśli nic nie wpłacacie, to po prostu użyjcie, bo mnie to wspiera, z góry dziękuję, a wy dostaniecie dwa dziesięć na sam start, więc też uczciwy deal. Poza tym na stronie macie darmową skrzyneczkę co dwadzieścia cztery godziny, macie tutaj sobie do otwarcia. No jest tutaj wiadomo siedem fajnych skinków, reszta syf, najprawdopodobniej dostaniecie syf w większości dni, ale jak będziecie sobie codziennie otwierali, to może w końcu coś fajnego poleci, a nawet jak wam poleci gówno, no to warto sobie ją po prostu otwierać, bez to za darmo i uzbierać sobie na jakąś skrzyneczkę z tego, więc naprawdę spoko sprawa. Przypominam, jak ktoś, jak ktoś zapomniał, jak ktoś, em, nie wiedział o skrzynce, no to pokazuję. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki na opisie na social media, więc naprawdę spoko, no wiele rzeczy za darmo jest z moim kodem, więc zachęcam serdecznie. A dzisiaj mamy trzy nowe skrzyneczki, także sobie je oczywiście przetestujemy. Pierwsza skrzyneczka, no oczywiście ja będę otwierał je na trybie tester, więc troszkę więcej kosztuje tutaj, ale tysiąc siedemset złotych, trzy skrzynki na raz. No i otwieramy, no i otwieramy. Pyk, lipa, pyk, no, troszkę, troszkę lipa. Oj, myślałem, że Deagle Blaze, lipa. Okej. I ostatnie. No ta skrzynka taka o, taka o, tak powiem. Na razie tak powiem, że taka o. Tutaj mamy Talona Dopplera. I w sumie tylko ten Talon Doppler jest tutaj dużo warty. Ale ona też nie jest droga. Także jakby się udało Talonika upolować, byłoby super. Pierwsze otwarcie, nie ma nic. Drugie, też nie ma nic. Trzecie, też nie ma nic. Czwarte, mamy Talona, także skrzynka już jak najbardziej na plus. Piąte otwarcie, no nic nie dało. No i teraz skrzynka najdroższa. Ona kosztuje dwa tysiące sześćset złotych otwarcie jednej skrzynki. Otwieramy sobie po trzy. No i tutaj bez speed moda.
Tutaj bez speed moda. No i zaczynamy od A W P Prince, także świetny start. Drugi najlepszy traf z tej skrzynki. A W P Prince dziewiętnaście tysięcy. No i mamy piękny proficik. Drugie otwarcie. Omegi Factory New, kolejne dziewiętnaście koła. Pięknie. Trzecie otwarcie. Omegi? No nie, przeleci, przeleci, niestety przeleci. Jeszcze sobie dwa razy otworzymy i pójdziemy na bitewkę. Omegi Prince. czterdzieści koła. Ej, dobra, ta skrzynka jest zbugowana. Ta skrzynka jest zbugowana. Ta skrzynka jest zbugowana. I ostatnie otwarcie. No tutaj gorzej. Ale i tak, mamy ile? Mamy pięćdziesiąt koła prawie. Plus tutaj mamy czterdzieści, a zaczynaliśmy z czterdziestoma pięcioma. Dobra, ta skrzynka jest przemocna. Idę, idę ją robić dwadzieścia razy na bitwie. Ile to będzie dwadzieścia razy? pięćdziesiąt koła. Mm, dobra, teraz sobie to owalę. I testujemy ją. Ona jest przepotężna. Mm, mm, mm. Ona kosztuje czterdzieści dwa złote, czyli będzie tutaj. Bitwa za ponad pięćdziesiąt koła, ale musimy to zrobić, bo ta skrzynka jest przepotężna. Przepotężna. Ona, ona ma taki potencjał. Robię jeden v jeden. Proszę, jak, jak to wygramy, to będę zarobiony. W końcu coś, w końcu coś wygram na odcinku, bo ostatnie odcinki to niestety lipa. Dobra, losowy bocik, Rosco, lecimy. Proszę, wygrajmy to. Jak będzie tutaj tak nam dawało jak, jak na normalnym otwieraniu, to będzie super. Tylko zazwyczaj jest tak, że na normalnym otwieraniu mi nie daje, a w bitwie daje. No właśnie, A W P Prince na prawo dwadzieścia tysięcy. To jest tragiczny start, tragiczny start. Dlaczego nie dla nas? Tylko przeciwnikowi, no. Dajcie mi coś wygrać. Bo ten odcinek ma potencjał, tylko żeby bitwa jeszcze oddała, bo normalne otwieranie oddało jak najbardziej, ale no my trafiamy Baskila, no. To jest, wszystkie skrzynki są na trybie D S R, czyli jest na wszystko równy procent szans. To czemu zamiast takiego M P dziewięć nie może mi dać Butterfly'a na przykład, albo Omek znowu. A W P Prince, druga dla przeciwnika. To jest G G raczej. To jest G G, tak szczerze. Tak szczerze, no chyba że my też trafimy dwa takie itemy jak Omegi albo Prince i wygramy o, o jakieś grosze, ale już widzę, że nie wygramy o grosze, bo jeszcze Fuel Injectora dostaję za tysiąc sześćset złotych. No nie no, to jest G G. To jest G G, tak szczerze. No nie wiem, cud by musiał się wydarzyć. Połowa bitwy za nami, mamy pięćset złotych. Więc jest tragicznie po prostu. Za tysiaczka M K dostajemy, no spoko, nie, ale... No, Fuel Injector na prawo, no my potrzebujemy... A za trzy i pół koła. No to nie wiem, aha, dobra. Już chciałem powiedzieć, że dwa razy Omegi, ale... Ale no, przeciwnik sobie postanowił trafić Omegi, on ma sześćdziesiąt trzy koła, ja mam dwa tysiące.
No spoko, nie? Tylko co mi zmienia takie S G za tysiąc złotych? Mamy A W P Prince, ale to bym musiał jeszcze dwa itemy dropnąć. Dwa razy Omega. A to i tak by nie wystarczyło. To i tak by chyba nie wystarczyło, no jakbym dropnął nawet dwa razy Omegi. No i, no dobra, jak teraz dropnę dwa razy Omegi, to wygram. Tylko dwa razy Omegi bym musiał dostać, no i G G. G G. Jeszcze baskin na sam koniec. Dobra, ja, ja tak nie odpuszczę, ja tak nie odpuszczę tej skrzynce, bo ona na normalnym otwieraniu była dowalona. Więc damy sobie ją. Gdzie ona jest? Damy sobie ją jeszcze. I na koniec dorzucimy sobie jeszcze takiego royalka. pięćset złotych. Dobra, to sobie tutaj kupimy coś. Pyk. I pyk. I nam wystarczy. Dobra. Robimy taką bitwę na trzy osoby na sam koniec. Wiem, że dłuższy odcinek, ale no ta skrzynka ma taki potencjał po normalnym otwieraniu, że ja chcę teraz wygrać dużo i będę, żeby znowu być w tym samym, co byłem po otwieraniu skrzynek. I będzie super. Bo bitwa, bitwa zawiodła totalnie. Dlatego robię na trzy osoby i liczę, że tutaj, no tutaj po prostu zdominuję. Proszę. dziesięć skrzynek tych nowych super, no i Royal na sam koniec. Oczywiście wszystko na trybie Jester. Proszę. Orion, ale nic nam to nie daje. Dawaj coś. Omegi albo Prince dla mnie. Butterfly. To jest ile? jedenaście koła. Okej, bez tragedii. No ale musi nam coś dać, no. Proszę, daj jakieś Omegi. Albo tego Prince'a. Pięć skrzynek za nami, połowa tych skrzynek już za nami i nic mi nie poleciało. Mamy Omegi, dobra. dwadzieścia tysięcy prawie. Super. Jeszcze cztery skrzynki. Jakby jeszcze mi chociaż jednego Prince'a albo Omegi rzuciło, był, byłaby naprawdę świetna zaliczka. Ale może być ciężko. Dwie skrzynki, proszę. Nie ma nic. I ostatnia. Jak da mi teraz jeszcze jakiegoś Prince'a, to będzie świetnie. Proszę. No nie dała. Nie dała. Ale dobra, i tak jest git. I tak jest git. No i teraz Royal. Proszę. Wygraliśmy. Okej. Okej. Jest profit z tego odcinka. Skrzynka jest świetna, tylko że na bitwach no to mi nie chce dać. No mi nie chce dać na bitwach. Otwórzmy sobie jeszcze trzy razy na sam koniec. Ja wam dziękuję za odcineczek, łapkę w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście. Pamiętajcie, że macie trzy tysiące trzysta złotych do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. A ja jeszcze otwieram trzy na sam koniec i nie dostaję nic, więc sobie otworzymy jeszcze raz. Pyk. Eee, bo zaraz się przestanę lubić z tą skrzynką. Jeszcze raz. Okej, butterfly. To jeszcze dwa razy, jeszcze dwa razy.
Gdyby tu dało. Dobra, i ostatnie otwarcie. Jak nic nie da, to jest lipa. Dawaj. Na sam koniec, na zakończenie odcinka. Dobra, odpuśćmy sobie. Odpuśćmy sobie, ja wam dziękuję za ten odcineczek. A, bo nie, nie odpuśćmy sobie. Nie odpuśćmy sobie. Lecimy do końca. Pyk. Prince. Pyk. Prince. Pyk. Myślałem, że Omegi. Pyk. Nic. I bez speed moda na sam koniec. Ostatnie otwarcie. Dobra. Eee, nie, nie zakończę tak odcinka. Pyk. Omegi. Musi dwa razy pod rząd dać. Pyk. Ok, jeszcze raz. Jeszcze raz. Ok. I na sam koniec. Bez speed moda. Daj raz bez speed moda coś. Ej, dobra, nie mogę zakończyć odcinka. Nie mogę zakończyć odcinka. Dobra, speed mod. Pyk. Nic. Pyk. Ok. Pyk. Nic. Pyk. Nic. No i teraz dajesz. I teraz dajesz i jesteśmy ugadani. Okej, zakończmy takim butterflyem. Tak czy tak jest profit. Trzymajcie się, elo.